Witam serdecznie. Z tej strony pastor Jacek Słaby. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkie pary, pary narzeczonych lub też pary, które myślą, że niedługo będą narzeczonymi, do uczestnictwa w internetowym kursie przygotowującym pary do małżeństwa. Przez kilka spotkań, które będą odbywać się w piątki, będziecie mogli dowiedzieć się, czym jest tak naprawdę małżeństwo. Co to znaczy małżeńskie przymierze? W jaki sposób rozwiązywać konflikty, które pojawiają się w naszym życiu już jako mąż i żona. W jaki sposób wspólnie zarządzać finansami. Jak podchodzić do swoich wzajemnych oczekiwań, ale też i rozczarowań, które pojawiają się w naszym życiu małżeńskim. To wszystko, ale nie tylko to, podczas naszych cotygodniowych spotkań, które rozpoczniemy szesnastego kwietnia. Serdecznie wszystkich bardzo zapraszam do wspólnego poznawania, czym jest małżeństwo, czym może być i w jaki sposób Twój związek, Twój przyszły związek, który będziesz mieć, który będziesz ustanawiać, ma być, czy będzie szczęśliwym. Do zobaczenia w internecie.